Dzień dobry, dzisiaj zagramy w grę o nazwie Slenderman. Gra przedstawia kobietę, która znajduje się w lesie i musi zdobyć osiem kartek. Za każdą zna znalezioną kartkę goni ją postać w czarnym garniturze bez twarzy. Mm, Powiem wam, dlaczego to nagrałem. Nagrałem tę grę, ponieważ bardzo mi się spodobała i zaciekawiła mnie historia postaci, która goni bohaterkę tej gry, która za wszelką cenę chce zdobyć wszystkie osiem kartek i chce uciec z tego kampingu bodajże. Jak widzicie, glas, gra Slenderman nie jest jedną z prostych gier, ponieważ nie wiadomo, gdzie znajduje się, znajduje się, znajdują się kartki. Tak, gdzie znajdują się kartki. Na każdej z kartek narysowany jest jakiś rysunek. Ja spróbuję znaleźć jakąś kartkę i wam pokazać, no ale nie wiem, czy mi się to uda, bo nigdy w to nie grałem. Mm, Przy trzeciej lub drugiej kartce bodajże y, zaczyna was gonić Slenderman. Jak wcześniej powiedziałem, postać bez twarzy w czarnym garniturze. Y, gdy już was dogoni i zacz-, zacznie wam się wtedy, zacznie wam się wtedy zamazywać obraz. I będzie koniec gry. Ja spróbuję uzbierać chociaż cztery tych kartek, ale nie wiem, czy mi się uda. A jak mi się nie uda, to nakręcę, nakręcę następny odcinek w grze Slenderman Hospitium. No, jak widzicie, znalazłem jedną z ośmiu kartek. Jak mówiłem wcześniej, na pierwszej kartce jest namalowany, narysowany jakiś obrazek. Jak widzicie, mam jedną z ośmiu kartek. Jak słyszycie ten dźwięk, to wiedzcie, że za chwilę pojawi się Slenderman. Dobra, idę szu-, idę szukać następnej kartki. Ciemno, jak widzicie. W grze Slenderman można przy-, przybliżyć, jak i można oddalić. Ja wam pokażę, ja wam pokażę Slendermana, może jak mi się uda, ale nie wiem. Bo to jest straszna gra, jak, jak nie wiem co. Czekajcie, idziemy dalej. O, jak zauważyliście, mm, jesteśmy w lesie. W camping, jak mówiłem na początku. Nie wiem, gdzie idę, ale idę, no idę naprost, może coś znajdę. Tam coś jest, widzicie? Slenderman. Właśnie to jest postać w-, bez twarzy. O, zbliża się, zbliża się, uciekamy. Trzeba uciekać, jak gdy się zbliża. Gdy się zbliża, trzeba uciekać. I to jak najszybciej. Szukać następnych kartek. Ja mam jedną z kartek, a Slenderman mnie już zaczął gonić. Trzeba uważać.
Ogle... O, właśnie, opowiem wam, jak się dowiedziałem o grze Slenderman. O grze Slenderman dowiedziałem się od mojego kolegi Jacoba. Chodzę razem z nim do klasy. Zaciekawiła mnie bardzo ta gra. Chciałem spróbować zagrać w nią. Ja zachęcam was do zagrania w tą grę. Można sobie ją ściągnąć łatwo z chomikuj kropka p l. <clears throat> Link będzie podany w opisie. Idziemy szukać kartki, nie wiem. Wydaje mi się, ale chyba kręcę się w... naokoło. Ale nie wiem, idę szukać. O, jakieś... Jakiś, bud jakiś budynek, a przy budynku jakieś... Nie wiem, butle z ropą, z gazem, nie wiem. O, widzicie? Następna karteczka. Chodźmy szybko. Szybko. Tu namalowane co jest. Uciekaj. Jest, mam dwie z ośmiu. Trzeba uciekać. Slenderman! Widzieliście? Uciekamy, uciekamy! Uciekamy! On się będzie do nas zbliżał. Jest, zniknął, widzieliście? Trzeba szukać następnej karteczki. Ja mam już dwie. Jak będziecie grać, musicie strasznie uważać. Teraz pójdę do tego budynku zobaczyć, czy coś jest. Nie wiem. Może znajdziemy jakąś karteczkę. A, i pamiętajcie, nigdy nie odwracajcie się do tyłu. Bo Slenderman może być za wami. Jak widzicie, krzesło. Następna karteczka. To właśnie jest Slenderman. Wezmę ją. Trzy z ośmiu. Słyszycie ten dźwięk? Słyszycie ten dźwięk? Trzeba uciekać, jak najszybciej. Jak najszybciej uciekać. Rany boskie. Słyszeliście to? Uciekamy, uciekamy. Nie wiem, co to było. Ja się przestraszyłem. <laughs> Nie wiem jak wy. Ale ja już bym miał dawno w gaciach, jakbym był na, je, na miejscu tej kobiety. Dobra, idę szukać czwartej karteczki.
W pomieszczeniu już byłem. Przy tym byłem. Chodźmy poszukać w lesie. Tu byłem? Byłem, chyba byłem. Krzesło jest. Uciekamy. Straszna gra. Kto nie lubi horrorów, od razu mówię, nie musi tego oglądać. O, widzę coś. To chyba jest auto z budynkiem jakimś prze przenośnym. Nie wiem co to. O, widzicie? Następna karteczka. Cztery z ośmiu. Cztery z ośmiu. Idziemy szukać piątej. Jak mówiłem, nie odwracajcie się nigdy do tyłu. Sam się boję, przyznaję. Nigdy w tą grę... Jezus! Widzicie? Uciekamy! Rany boskie. O fuck, uciekamy. Trzeba jak najdalej uciekać, uciekać. Nie, nie pozwólcie mu się złapać. Nie pozwólcie mu się złapać. Nigdy nie pozwólcie mu się złapać. Jezu. Wystraszyłem się. A wy? Widzowie o słabych nerwach, proszę nie oglądać. Tak właśnie jest. Slenderman, uciekajcie, uciekajcie! Aaaa! Aaaa! Fuck! Fuck!